Co mi dało Forever? I otóż Wam powiem, co mi dało Forever. Dało mi bardzo dużo w tej chwili do uświadomienia sobie, co mogło być, gdyby 30 lat temu moja mama dołączyła do zespołu Forever. Tak, moja mama mogła, ale nie skorzystała. Dlatego prawdopodobnie musieliśmy wyjechać do Islandii. Moja mama wyjechała do Islandii w 97 roku. Część z Was może dopiero się urodziła, albo i nawet nie. Także bardzo dawno temu. Ja wyjechałam rok później do pracy, ciężkiej pracy w fabryce rybnej. I tak sobie właśnie czytałam teraz kilka książek i uświadomiłam, że gdyby wtedy zajęła się tym, gdzie by była właśnie w 97 roku. Oczywiście była to ciężka praca, która była prawdopodobnie dla niej za trudna do wykonania, więc się nie zgodziła. I też przede wszystkim nikt nie pokazał jej, na czym polega biznes, jak to się robi, jak pracujemy, tak? I to był też czas, że w Polsce to się dopiero rozwijało, nie było szkoleń, nie było nic, więc wszyscy ludzie naprawdę przecierali szlaki sami. Ja też przecierałam sama szlaki na Islandii przez 9 lat. Tak, przecierałam. Także ja już takie przetarłam, że dziś ja się nie boję. 4 razy wysypała mi się struktura i teraz zapytasz się, to po co w tym jeszcze jesteś? A otóż jestem dlatego, że wiem, że moja mama właśnie 30 lat się nie zdecydowała temu dołączyć, a osoby, które się zapisały do Forever, dołączyły, dziś mają zarobki sześciocyfrowe. Tak, mają zarobki sześciocyfrowe, comiesięczne sześciocyfrowe zarobki. To mnie bardzo motywuje do tego, bo wiem, że to można zrobić. Popełniłam błędy, nie miałam dostępu też do wiedzy, ale wszystko to, co osiągnęłam do tej pory, osiągnęłam sama. Więc nie, no po prostu czekam, aż już nie mogę się doczekać, żeby Wam móc oferować to, czym ja się zajmuję i to nie tu na TikToku. Zapraszam Cię do grupy na Facebooku Dr Aloes, a tam już będzie odpowiednie przekierowanie dalej, później, bo w tej chwili tam są produkty, informacje o produktach, filmiki produktowe i różne fajne ciekawostki. Jak wygląda moja sytuacja dziś, jeśli chodzi o ten przestój sześciomiesięczny? Zdecydowałam się nagrać ten film, ponieważ on się wyświetli za rok. TikTok go tutaj pokaże. I <laughs> chcę się z tego śmiać za rok, ale kochani, dzisiaj wcale mi nie jest do śmiechu, ale to w następnym filmie.